Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z PC Building Simulator. Mamy całkiem sporo komputerów, aż 4. A czego tu zacząć? Możemy może ten, który ma go od nas czasu. Teraz jak mamy te szybkie odkręcanie, to jest takie przyjemne, takie proste teraz wszystko jest. I teraz pytanie, który dysk będzie zły? Zakładam, że w sumie nie zakładam nic, bo może oba mogą być <laughs> złe. Czy ten był zepsuty? Tak, to akurat mieliśmy farta. Możemy zamontować sobie dyski, które mamy z tamtego komputera, od tego chłopa. Nie wiem, czego to od zdjęć chyba. Teraz zasilacz. Czy ten oto... Kurczę, czasami te kabelki też odkręcanie ich nie jest przyjemne zbytnio. Jeszcze tu kabel. Tutaj, o pyk, ale szybko. Czy on chce jakiś rodzaj kabli konkretny? Tutaj. Montujecie używane części, a. No cóż. Ten dysk pewnie jest używany, jak znam życie. Czy chce mi się bawić w to, żeby temu chłopu montować? Nie, to są... A i tu są nowe dyski. Ciekawe. Dobra. Jak nowe, to nowe. Bardzo fajnie. To jest zepsute, sprzedajemy oczywiście. To wszystko pięknie zakręcamy. No i kabelki znowu. Nienawidzę. Tak sobie myślę przy okazji, że jednym z rzeczy do kupienia powinien być ten, no. Kurczę, jak to się nazywa? No takie urządzenie, które dużo... Aha. Czy tu nie powinien być system na dysku tym drugim? Chyba że nie na drugiego dysku. Może to jest inny komputer niż sądziłem. No. Ustawienia, no właśnie, tutaj powinien być dysk. Na dysku Adaty. To się niech się za tego zrobi. Tutaj mamy w ogóle, pamiętam, że tu jest do wymienienia i procesor, i karta. Oczywiście się tego podejmiemy. Wszystko wymieniamy na lepsze. Zainstalowałbym tu skaner antywirusowy. A u tego się dowiemy, czy on chce jakieś kable. Nie to, ten. Są woli nowe części, no dobra. Ale to chyba nawet będzie miał nowe same. A, ma nowe części. Kartę też. Ciągnęliśmy mu. To musimy dać mu tom chyba.
Wystarczy, wystarczy. Nie ma problemu z pieniędzmi. Chodzenie. Nie wiem, czy to chodzenie miało być. Chodzenie to było chyba jego chodzenie. Ta, to było jego chodzenie, dobra. Nie chciał żadnych kolorków, żadnych kabelków innego koloru w sensie. Także nic innego, czyli także kolorów akurat nie zmieniamy. To sobie uruchommy ponownie. Też przeskanujmy oczywiście, tylko muszę zrobić to tak. Tu sobie przeskanujemy, walimy komputer od razu tam. Pusty. Znaczy, czysty. Żadnych wirusów. Pyk, dobra. Zostawiamy tutaj. Tu dajemy pendrive'a. Instalujemy skaner antywirusowy i 3D Marka musimy jeszcze zainstalować. Nie, i 3D Mark, dobra. Mamy jeszcze dwa komputerki. To jest komputer... Kurczę, no teraz będzie właśnie problem. Nie, tego nie chciałem. To chcę odkręcić. Oczywiście syf, jakich mało. Tu jest wymiany procesor. Tam procesor mamy kupiony. To jest taki, to musimy dać najlepszy z tej oto rodziny procesorów. Chłodzenie to jest to jego chłodzenie. I RAMu zwiększyć. To jest Motivator, to damy tutaj, zamontujemy kolejny. Taki sam RAM. Kabelek oczywiście podepniemy. Dobra, tutaj. I czy on chce jakieś kable dodatkowo? On chce tylko usunąć kurz. Team Group, aha, chciał Team Groupa, no ale dobra. Nie będzie Team Groupa, bo nie mam tylu pamięci Team Groupa. Także wybacz. Nie będziesz miał swojej ulubionej marki. Ale trudno. Tutaj musimy odpalić, proszę bardzo, antywirusa. Czysto i 3D Mark niech se leci. Tutaj oczywiście wyciągamy USB-K. USB-K wsadzamy tutaj. Tu bardzo szybciutko instalujemy antywirusa i dalej czyścimy komputer. Dobra, mamy to wszystko zrobione. O, wywaliło. Czy nie nałożyłem pasty termoprzewodzącej? Istnieje taka szansa. No, próbujemy jeszcze raz.
Nie powinno teraz wywalić. No, w ogóle wirusów ludzie nie mają na tych komputerach. Z jednej strony to dobrze, ale też... O i to już se żyje. Czyli pasty musiałem nie założyć. RAM zwiększyć. To jest to właśnie miejsce. To jest właśnie RAM, który dokupiłem. I karta graficzna. Tutaj mówiłem, że to dosłownie lekki upgrade karty wystarczy. Jak tam budżet? O kurde, budżet to jest ogromny. Daj mu taką najdroższą, jaką tu mamy. Ta jest chyba najdroższa. Tutaj zaślepkę możemy zamontować jeszcze. O. Pyk. I dobra, i oczywiście kurz tam oczyścimy. To se żyje własnym życiem. Nie pan, sprężone powietrze. Nie uznaję tej karty jako lepszej. No może być problem w takim razie. To w takim razie jaką by tu kartę zamontować? Kurczę. Się zastanawiam właśnie. Ta chyba ta też nie jest lepsza. Mi się wydaje. No, dalej nie uznaję ją za lepszą. Dobra. Czyli będziemy musieli po prostu robić coś takiego jak na razie tego zlecenia nie wykonać. Tylko trzeba będzie kartę po prostu zamówić. Stało nawet z zapasem. Dobra, czyli tak. Czyli to zlecenie. On chciał ten ramin, dlatego nie dostaliśmy więcej gwiazdek. To jest git. Tu jest git. I tu trzeba zamówić jakąś kartę graficzną taką z wyższej półki, naprawdę z wyższej półki. Malejąco ceny. Kupiłem mu taką najlepszą, jaka jest na rynku. Tu oczywiście jakieś nowe części, to mało, mało istotne. To mógłbym kupić, ale no nie stać mnie, no powiedzmy sobie szczerze, drogie to. Miałem światło w warsztacie, zapalenia świec, z nie nosić ubrań.
Nie wiem, co to było. To musimy zrobić i tutaj tak. Procesor i zasilacz. Zasilacz 400 W. No to oczywiście sobie znajdziemy ten oto 400, to jest 400 watowy. Procesor to jest 3200. Nie mamy takiego, co prawda. Także 1200 to jest ten. Teraz tutaj, o. Pana na Państwa imię, nazwisko. Został przekazany jeden komputer z naprawy. O, to pamiętam, to jest fajna w ogóle rzecz, bo tutaj na razie nic nam nie płacą. Ale jak zrobimy wszystko, to faktycznie nam dadzą te pieniądze. Tego co kojarzę, tak to wyglądało. Tylko wiadomo, później będą coraz droższe wymiany, ale generalnie tak to będzie wyglądać. Pamięć masową też kupimy te pół terabajta. O, tutaj proszę bardzo, jakie taniutkie. I PC, znaczy CPU oczywiście, i 5 6600K. Takiej nie mamy zapewne. Nie mamy 6600, super. Brakuje dopisku K i mielibyśmy już procesor zrobiony. 5 6600K, czyli to jest ten. I chłodzenie jakie? Silverstone AR008. To jest ten, dobra. Czyli sporo, strasznie drogie rzeczy mamy, ale dobra. Kupujemy, no i cóż. Zapomniałem w ogóle światła odpalić. Ale dobra, na ten odcinek to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie się. Widzimy się w następnych, no i cześć.